Aiden, jesteś gotowy? W pokoju na górze znajdziesz duży obraz. Za nim jest sejf. To w nim są schowane dokumenty, których szukamy. Musisz uważać na kamery i strażników, rozumiesz? Szybko, Aiden. Bardzo mnie boli, kiedy się oddalasz.
W pokoju, dobra. To jest kibel. Tu?
Gabinet i portret szejka. To jest to miejsce. Musisz odwrócić uwagę strażnika.
Gabinet, gabinet. Tu? Cholera. Nie. Shit. Nie. Czy to nie jest gabinet? Cholera. To jest gabinet. O, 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 o.
Musi tu być jakiś przełącznik, żeby ruszyć obraz. Poszukaj go, Aiden.
O, o, O. O kurwa.
حسام، اذهب والقي نظرة على مكتب السفير. حاضر، سأذهب حالا. شيء غريب على الشاشة.
Kurwa. Działała kamera. Idzie strażnik. Nie ruszaj niczego, bo uruchomi alarm.
أنا في المكتب، كل شيء في مكانه.
Dobra, czyli to trzeba w ten sposób zrobić.
Dalej myśl. Musi być jakiś inny sposób.
اللعنة. ماذا الآن؟ تلفزيون ملعون.
Dobra.
يتوقف دائما عن العمل في منتصف المباراة.
Gabinet nie będzie teraz monitorowany. To nasza szansa.
Okej.
A teraz spróbuj otworzyć sejf. Świetnie. Musimy przeczytać dokumenty. Szybko. Już dłużej nie wytrzymam. Okej, nie ruszaj się.
Co mam przytrzymać? Nie wiem, co mam przytrzymać. O kurwa.
هل من أحد هناك؟ الرجاء الخروج من هناك على الفور.
Aha.
ولكن ماذا تفعل هنا؟ إن خمر حتى صيدات. انصرف من هنا أيها خائن منحرف.
حسنا حسنا، سأنصرف.
O kurwa.
Przykro mi, ale ja nie mogę ci pomóc. Powodzenia.
Nie chuj. Zjebaliśmy chyba sprawę. Eee. Trzeba się ogarnąć, nie? No, makijaż nie spływa, zarąbiście. Czy rączek mi się do czegoś przyda specjalnie? O, szkoda, szkoda, kurde. Myślałam, że to jest do zrobienia.
Jodie, wszystko gra?
Zostaw mnie! Chcę stąd wyjść.
Okej, wychodzimy.
Hm. Okej. Aha, dobra, tutaj mamy... O, dziewięćdziesiąt osiem procent wykonało misję. Yy, misję ukończyłam tylko Aiden. Okej. Aiden zaalarmował strażnika z pomieszczenia ochrony. No to większość widzę, dobra. Yy, misja ukończona. Dobra, bez szejka. Dobra, okej, czyli że jakby udało się to chyba zrobić. Ciekawe. Inaczej w sensie, nie? Udało się zadziałać z tym. Ciekawe, ciekawe. Myślałam, że to jest jakby tylko jedna droga, że tylko, tylko przez tylko Aidena da się to zrobić, a tu jednak lekkie zdziwienie. Dobra, to ona jest młodsza, dużo młodsza.
Słuchaj, ja już nie wiem. Może nie pójdę.
Jodie, sama chciałaś tu przyjechać, co nagle zmieniłaś zdanie?
Nikogo tam nie znam. Nie polubią mnie i... A ta sukienka jest tragiczna.
Hm.
Jedźmy stąd.
Weź głęboki wdech. Nie masz się czego bać. To tylko urodzinowa impreza. Na pewno wszyscy cię polubią. Zobaczysz, wybawisz się, poznasz nowych ludzi. Śmiało. O, o, nie zapomnij o prezencie. To tomik wierszy Poego. Biały Kruk, bardzo, bardzo stary. Spodoba jej się. Nie martw się. Zobaczysz, będzie dobrze. Przyjadę o piątej. To cześć.
Okej, ciekawe. Co, idziemy, nie? No. Zatryb to zatryb. Halo. O, dobra.
Cześć, Jodie, chodź.
Cześć.
Ej, Kirsten, idziesz? Śpieszę się. Chodź, Jodie, śmiało.
Hej, Jodie, tak? Chodź, są dziewczyny z mojej szkoły i znajdzie się kilku w miarę fajnych kolesiów. Prezent dla mnie? Super, dzięki.
Wychodzę, skarbie, zajmij się gośćmi i nie róbcie głupstw, dobrze?
Więc jak ona jest ubrana przy nich, nie?
Oczywiście, mamusiu, jak chcesz.
Jakby widać, nie, że, że nie sama wybierała te ciuchy.
Ach, w końcu sobie poszła. Hej wszyscy, to jest Jodie z sekcji czwartej. Pracuję z moją mamą.
Sekcja czwarta. Do spraw paranormalnych.
Wow, a co robisz? Zginasz łyżki i gadasz z duchami? Takie rzeczy?
Nie. Nie.
Wow, czas na imprę! Idę po browary, chłopaki żaluzje, dziewczyny świeczki. Jodie, idź, zajmij się muzą. Czas zaszaleć!
O kurde. No, nie podoba mi się to. Gdzie jest muzyka? Tam chyba. Uuu, fancy. Psz. Nie no, puśćmy pop, nie? Klasycznie chyba dla dzieciaków. Boże, albo dyskotekowa. Nie, dobra, tamto mi się bardziej podobało.
Co to za padaka? O, suń się.
Aha.
Puścimy teraz coś z tego wieku, coś do tańca.
No dobra, okej, rzeczywiście to jest z tego wieku. To się... Może niekoniecznie, ale...
Tydzień kitrałam je pod łóżkiem.
Gdzie ja mogę?
Matka w ogóle nie zagląda do mojego pokoju. Kompletnie nic nie kuma.
Kirsten, jesteś genialna.
Chcesz jedno?
Co tam?
O, tak, dzięki.
Opowiadaj, Mazu.
Hej, tylko się nie udław.
Pewnie jej pierwsze piwo.
Nie. Wcześniej już piłam.
Ależ oczywiście.
Nie, trzeba z nimi. Oj, ze strzałkami. No nie, no co jest? A, taki myk. Jak na kogoś będącego praktycznie całe życie w zamknięciu, to się całkiem nieźle rusza, nie? Dobra, styknie. Spoko, gram w tyry. I szukam coś na drugi ekran do oglądania i trafię na siebie. <laughs> No spoko. Dobra, co tu można jeszcze zrobić? Czy można z nimi pogadać, czy coś? Aha, dobra, jak ja przestałam tańczyć, to one zaczęły. Zarąbi się. Można słowo.
Chcesz macha?
Jasne.
Niech próbuje, nie?
O, pierwszy buch, co? Mnie też tak ścięło.
<laughs> Oho, to się źle skończy.
Dobra, możemy już oddać? Starczy, starczy, halo. Aha. Super.
Wszystko okej, Jodie? Dziwnie się zachowujesz.
Ale zbladłaś. Czy wszystko w porządku?
Aha.
Nie wyglądasz zbyt wyjściowo.
O, zaczynam się ciebie bać.
O, jest jeszcze, że to się źle skończy.
Wszystko okej, Jodie?
Dobra, chyba trzeba wyjść na chwilę.
Wiem, co myślisz. Co my tu w ogóle robimy? Ja już sama nie wiem. Tak, pamiętam, mówiłaś mi. Ale chciałam zobaczyć, jak to będzie. Gdzieś wyjść, kogoś poznać. Ale jednak się zawiodłam.
Dobra, wracamy, nie? Chyba jej trochę lepiej. Można z nim pogadać, czy co? Aha. No pewnie. Czy da się wyjść na zewnątrz? Nie. Dobra. Co ja mogę jeszcze zrobić? Widzę, że nie specjalnie dużo. Aha. Widzę, że piwo mogę się jeszcze napić. A co, ona grzmota wypije? O!
Cześć. Jestem Matt. Jodie, tak? Nie widziałem cię wcześniej w szkole. Ty nie uczysz się w bazie.
Mam inny tok nauczania, <laughs> taki, taki indywidualny. I trochę to nudne, <laughs> bo nie widuję się z ludźmi w moim wieku.
<laughs> Więc pracujesz z mamą Kirsten.
Tak. Pracujemy w jednym laboratorium. Pomyślała, że dobrze byłoby, gdybym spędziła trochę czasu z rówieśnikami, więc... <laughs> Jestem.
Ja dwa lata temu z Londynu przeprowadziłem się tutaj. A ty? Gdzie wcześniej mieszkałaś?
W Nowym Jorku?
Nowy Jork jest zajebisty. Świetnie się tam bawiłem. Masz jakieś hobby? Robisz coś dla zabawy? Ja lubię surfować i gram w kapeli z kumplami. A ty, co cię kręci?
O Boże, to, to będzie trudne. Bo nie, dobra, okej.
Pewnie mnie uznasz za nudziarę. Ale lubię czytać i, i uprawiać sport. <laughs> Ale nie mogę, nie mogę opuszczać bazy, więc no, to mnie ogranicza.
Mm, czy mogę cię o coś spytać? Czemu jesteś w sekcji czwartej?
Beyond Two Souls to jest chyba... Na Steamie chyba tylko pierwsza była dostępna, tak mi się wydaje. Są chyba tylko dwie.
Wolałabym o tym nie gadać.
O kurde, nie zdążyłam.
Sorry, debil ze mnie. Mam nadzieję, że się nie pogniewałaś.
Nie. Nie.
Super. Wolny kawałek. Zatańczysz ze mną?
Jasne.
A była jakaś druga część w ogóle tego, czy nie? Ja mam pewności, teraz nie pamiętam. Te strzałki są strasznie małe.
Wiesz, pewnie słyszysz to na okrągło, ale jesteś bardzo ładna.
Ty też jesteś niczego sobie.
Nie jesteś jak inne dziewczyny. Masz w sobie coś wyjątkowego.
O Jezus Maria. Tak stare jak... Dobra, niech będzie.
Ty też jesteś wyjątkowy.
Nigdy na chłopa nie natrafiła. O, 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 to już mi się nie podoba. Aha. Nie, nie zdążyłam się zdecydować. Halo, za szybko. Powinno być więcej czasu na decyzję. Smutno mi.
Któryś z tych lasek to się nie spodoba na bank, nie? I coś obstałam, że te blondynia.
Ludzie, ludzie! A niech Jodie zaprezentuje nam swoje nadprzyrodzone supermoce.
Nie, nie, ja nie.
Świetny pomysł, podoba mi się.
Ech, zapomnij, to ściema.
No dalej, Jodie, pokaż, co potrafisz.
Właśnie, Jodie. Zademonstrujesz coś?
Nie, nie. Nie mam wam nic do pokazania.
<laughs> Mówiłam wam, że to jakaś ściema.
<laughs> Okej, Wiara, czas na wspaniały tort i co najważniejsze, na moje urodzinowe prezenty.
No i w sumie dobrze to rozegrała.
Właściwie tort nie zając, najpierw prezenty.
Hm. Najważniejsze.
Buziaczki Jen, cmok, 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 cmok. Kochana jesteś, to pewnie getry. Stringi, skąd wiedziałeś, że takie chcę?
Możesz przestać podbierać mamie.
Teraz znajdziesz sobie fajnego chłopaka.
Mój przyszły kochanek, dziękuję ci za dodatkowe doznania.
Taki duży prezent. Niby. O Boże.
A to co?
Stara książka. Ach, dziwnie pachnie.
To rzadki zbiór wierszy Edgara Allana Poe.
Edgar Allan kto?
Co, zwinęła się z biblioteki swojego dziadka?
Nie, to prawdziwy biały kruk.
Tak, jak twoja kiecka.
Nie no, czy to jest jakiś żart? Przyszłaś tu tylko po to, żeby sprezentować mi to, to, to badziewie?
Myśli, że jest cwana, a jest królikiem doświadczalnym.
I do tego stukniętym.
Ta. Cały wieczór łaziła za mną jak pies. Miała chcicę.
No, i jeszcze puszczalska.
Zaprosiłam ją tylko dlatego, że matka mi kazała.
Ta, to zwykła zdzira. I czarownica. Powinniśmy coś jej zrobić.
Co się robi z wiedźmami? Pali się je.
Brać ją!
Ja specjalnie nic zrobić nie mogę.
No dalej, mroczna czarodziejko, użyj swojej wielkiej mocy.
Proszę, proszę, wypuśćcie mnie!
Od początku chciałam to zrobić.
Błagam was, wypuśćcie mnie stąd!
Czy ktoś powiedział tort?
Tyle wrażeń, że aż zgłodniałam.
Tak, jedziemy z tą imprezą.
No dobra. To chyba jednak trzeba będzie Aidena wykorzystać tutaj. Jakieś świnie w ogóle, nie? Myśl jak boli, kurwa, przepalenie papierosa i pierdolę, nie? Świństwo.
Wypuśćcie mnie! Proszę.
To jest takie kurestwo, nie? Tak szczerze mówiąc. Dobra. Wypuśćmy ją, co? No nic więcej robić nie chcę. Myśmy lepsi, nie? Moglibyśmy się zemścić i im pokazać, ale kurwa. Chociaż? Nie mogę już teraz, nie? Mogłam im piwo wylać. Um, Jodie się nie upiła, okej. Wyszłam z domu wcześniej. Paliłam, nie pochwaliła się mocami, okej. I ta nieodkryta ścieżka to pewnie to zemsta, nie?